Pamiętam, jak 8 lat temu mój znajomy opowiadał mi o freedivingu, czyli o nurkowaniu na zatrzymanym oddechu. Wtedy moje wyobrażenie było takie, że nie dość, że dusisz się pod wodą, to jeszcze można się utopić. Kiedy kilka lat później zacząłem sam nurkować, okazało się, że moje wyobrażenie na ten temat było kompletnie mylne. Teraz, kiedy rozmawiam z osobami, które się tego boją, zazwyczaj słyszę: a co, jeżeli tam na dole zabraknie mi powietrza i nie wypłynę? Potem jak nurkują ze mną, to słyszę: o rany, nie wiedziałam, że to będzie takie łatwe i takie przyjemne. Nikt się nie boi zanurzyć głowę pod wodę na kilka centymetrów, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zanurzyć ją na pół metra. Jak czujemy się komfortowo na pół metra, wtedy możemy zanurzyć się na metr. Potem na 2 metry. Dopiero jak te 2 metry będą dla nas łatwe, możemy polecieć na 3 metry i tak dalej. Aż jesteśmy na 6, 8, 10 metrach. Wszystko dzieje się stopniowo, krok po kroku. I najlepsze, że z tych 10 metrów możemy wyjść na powierzchnię w jakieś 3 sekundy. Więc jeżeli jesteś jedną z tych osób, która boi się nurkowania, to napisz do mnie i gwarantuję, że odczaruję ten temat dla Ciebie.